Ile trzeba wypić tego koniaczku, żeby dobrze zrobił na struny głosowe?
Pół lampeczki, myślę, już jest dobrze.
Ale pół lampeczki ile to jest?
Robi się tak cieplutko.
50 czy setka, czy...
To 50 myślę.
Jak to możliwe, że jedna kobieta potrafiła porwać całe pokolenia tak potężnym głosem, że do dziś trudno go pomylić z jakimkolwiek innym? Beata Kozidrak, artystka o niebywale silnym, charakterystycznym głosie, liderka zespołu Bajm, z którym stworzyła jedne z najbardziej rozpoznawalnych piosenek polskiej muzyki rozrywkowej.
Widziałam w twoich oczach tamten blask.
To ikona, której utwory śpiewali i wciąż śpiewają wszyscy, od nastolatków po ich rodziców. W dzisiejszym odcinku cofniemy się do początków tej niezwykłej kariery. Zobaczymy, jak wyglądało dzieciństwo Beaty, gdzie zdobywała wykształcenie i skąd wzięła się jej pasja do muzyki. Przyjrzymy się ciekawostkom z jej życia, przebiegowi kariery, tej pełnej blasku i sukcesów, ale też nie pominiemy ciemniejszych stron, takich jak kontrowersje, które wpłynęły na jej wizerunek i przyniosły ogromny kryzys. Na koniec sprawdzimy, co dziś dzieje się z artystką, jak przebiega jej powrót do zdrowia i kiedy możemy spodziewać się jej powrotu na scenę. Zaczynamy!
Mitsubishi Eclipse jest to wersja amerykańska, więc jak sam jedzie po prostu.
O! Puh, to jak po prostu wciśniesz, to można się w powietrze unieść.
Mhm. Ale ja
Zanim przejdziemy do początków, czyli dzieciństwa i edukacji, mamy dla Was kilka ciekawostek o artystce. Dajcie znać w komentarzach, która z nich zaskoczyła Was najbardziej. 1. Choć na scenie często zachwyca bujnymi lokami, Beata Kozidrak rzadko pokazuje się bez peruki. W jednym z nagrań opublikowanych na Instagramie Mateunia uchwycono moment przygotowań artystki do występu w Operze Leśnej. Można tam zobaczyć jej naturalne włosy, jasne, sięgające ramion, delikatnie pocieniowane i dość rzadkie. Nie jest tajemnicą, że Beata bardzo dba o swój sceniczny wizerunek i każdy jego element dopracowuje z ogromną starannością. Scena to jest scena i zawsze tak myślałam. Na scenie mam być sobą. Zawsze byłam osobą krnąbrną, niepokorną i wydaje mi się, że to jest synonimem Beaty. 2. Na początku kariery, gdy nie było jeszcze stylistów, a w sklepach brakowało ubrań, Beata uruchamiała wyobraźnię i maszynę do szycia. W ten sposób powstawały jej sceniczne stroje, najczęściej jednorazowego użytku. Rodzice dawali mi do zrozumienia, że muzyka to nie jest poważne zajęcie, a bycie wokalistką w zespole to już w ogóle podejrzany status. To tata najbardziej żałował, że nie chcę iść na studia, że wolę być piosenkarką. Mojej mamie nie podobały się też moje sceniczne stroje, chociaż powstawały trochę z jej winy, bo to ona nauczyła mnie szyć. 3. Piosenka Nie ma wody na pustyni to wbrew pozorom nie jest piosenka o karawanie. Jak artystka tłumaczyła, chodziło o życie w ówczesnej rzeczywistości, jaką była szara Polska, a nie o brodzeniu w piachu. Chodziło o pustynię naszego życia, o to, że brniemy do przodu, choć to nie my wybieramy kierunek, w którym idziemy. Niestety nie wszyscy zrozumieli przekaz, w tym cenzorzy, ale to akurat wyszło tylko na plus. Co ciekawe, w pewnej komunistycznej prasie pisano, że za swoje odkrycie, jakim było stwierdzenie, że na pustyni nie ma wody, Kozidrak powinna dostać Nobla.
Nie ma, nie ma wody na pustyni.
4. Czy wiedzieliście, że na początku swojej kariery Beata Kozidrak odmówiła śpiewania w chórkach u Maryli Rodowicz? Zamiast tego przyjęła inną propozycję. Gościnnie wystąpiła wraz z bratem na drugiej studyjnej płycie Budki Suflera Ona przyszła prosto z chmur. Romuald Lipko, również pochodzący z Lublina, już wcześniej zachwycał się jej głosem. 5. Beata Kozidrak to nie tylko ikona sceny muzycznej, ale też jedna z najbogatszych polskich artystek. Według Forbes Polska znalazła się w gronie 100 najcenniejszych gwiazd w kraju. W sezonie letnim 2007 roku miała zarobić około 3 miliony złotych, a w 2013 jej roczne dochody sięgały aż 4,3 miliona złotych, głównie z koncertów i reklam. To właśnie wtedy zyskała miano najbogatszej artystki w Polsce. 6. Beata Kozidrak ma na koncie także kilka występów aktorskich. W filmie Pan Kleks w kosmosie wcieliła się w postać księżniczki z Rok Komety. Pojawiła się również gościnnie w serialu Niania, a także wystąpiła w spocie promocyjnym serialu Orange is the New Black. W 2019 roku użyczyła głosu wróżce chrzestnej w animacji Playmobil. Dzieciństwo i edukacja. Beata Kozidrak urodziła się 4 maja 1960 roku w Szpitalu Żydowskim w Lublinie jako najmłodsze z trojga dzieci Alicji i Mariana Kozidraków. Choć Beata dorastała w domu pełnym muzycznych tradycji, jej rodzice zawodowo nie mieli nic wspólnego z showbiznesem. Wręcz przeciwnie, ojciec był inżynierem i prowadził własne przedsiębiorstwo budowlane, a matka zajmowała się domem i wychowywaniem dzieci. Jako nastolatka Beata miała wiele pasji. Jedną z nich była poezja. Nie tylko chętnie ją czytała, ale sama również próbowała pisać wiersze. W młodości przejawiała też spore ambicje sportowe. Trenowała intensywnie zarówno szermierkę, jak i gimnastykę artystyczną, co z dzisiejszej perspektywy może zaskakiwać. Zainteresowanie muzyką pojawiło się bardzo wcześnie. Co ciekawe, przyszła wokalistka rockowego Bajmu zaczynała swoją przygodę z dźwiękiem od mało rockowych skrzypiec. Beata marzyła również o karierze baletnicy. Niestety, gdy pojawiła się szansa na dalszą naukę tańca w Warszawie, rodzice nie zgodzili się na samotny wyjazd córki. Po 6 latach nauki musiała więc porzucić ten pomysł i skupiła się na śpiewaniu. Szybko dołączyła do szkolnego chóru, a niedługo później pod wpływem pierwszej licealnej miłości trafiła do zespołu o wymownej nazwie Meloman. Co ciekawe, o swoim domu rodzinnym Kozidrak napisała później utwór Lublin Grodzka 36A. Wracając pewnego dnia do domu, młoda Beata spotkała na ulicy cygankę, która bez wahania wywróżyła jej ogromną sławę. Trudno o trafniejszą przepowiednię, bo już chwilę później wszystko potoczyło się w zawrotnym tempie. Trafiła do trzeciego liceum ogólnokształcącego imienia Unii Lubelskiej, miejsca, które w tamtym czasie było prawdziwym centrum artystycznego życia Lublina. I właśnie tam rozpoczęła się droga, która miała zaprowadzić ją na sam szczyt. Kariera muzyczna.
Beata Kozidrak rozpoczęła swoją muzyczną przygodę u boku swojego brata Jarosława, z którym wspólnie występowała w lokalnych domach kultury i klubach studenckich, a także na szkolnych juwenaliach. Nie kontynuowała również nauki po liceum, stawiając wszystko na jedną kartę, czyli na samodzielną karierę muzyczną. W 1978 roku Beata wspólnie ze swoim bratem Jarosławem założyła zespół, który już wkrótce miał przeobrazić się w legendarny Bajm. To właśnie Jarek, starszy brat, namawiał Beatę do wspólnych występów. Podczas jednego z koncertów zorganizowanego w niewielkiej sali Domu Kultury na widowni pojawił się Andrzej Pietras, kolega Jarosława i jego muzyczny towarzysz. Zachwycony energią i brzmieniem śpiewającego rodzeństwa, zaproponował współpracę. Próby zaczęli w klubie studenckim Medyk. To właśnie tam zrodziły się pierwsze, pełne pasji marzenia o stworzeniu prawdziwego zespołu. Występowali w domach kultury, prezentując utwory do poezji, bo młodziutka Beata nie czuła się jeszcze gotowa, by pisać własne teksty. Wkrótce do tej trójki dołączył gitarzysta Marek Winiarski. Skład był już pełny. A nazwa? Siostra Andrzeja, bawiąc się słowem, zapisała na kartce imiona założycieli i z ich pierwszych liter ułożyła nazwę. Tak narodził się Bajm, z pasji, przyjaźni i młodzieńczych marzeń. Podczas jednej z lekcji w szkole Beata dopracowała ostateczny tekst do piosenki Piechotą do lata, utworu, do którego melodię skomponował jej brat. Ten lekki, wpadający w ucho utwór szybko stał się dla zespołu przepustką do świata przeglądów i festiwali muzycznych. Prawdziwy przełom nastąpił podczas występu w koncercie Debiuty na Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. Pomimo silnej konkurencji, Piechotą do lata zajęła drugie miejsce, a zachwycona publiczność nie pozwoliła muzykom zejść ze sceny bez bisu. To właśnie wtedy Beata Kozidrak zdecydowała, że nie przyjmie propozycji śpiewania w chórkach u Maryli Rodowicz. Zespół nabierał rozpędu. Ich energia porywała tłumy na kolejnych festiwalach, a niedługo później przyszły pierwsze zagraniczne występy, w tym udział w Festiwalu Piosenki Młodzieżowej w Berlinie w 1980 roku. Gdy Beata czekała na premierę swojego nowego utworu na telewizyjnej liście przebojów, w kraju ogłoszono stan wojenny. W tamtym czasie jej muzyka nie była emitowana w radiu, a codzienne życie Polaków uległo drastycznemu pogorszeniu. Brak koncertów oznaczał brak zarobków. Trzeba było przetrwać dzięki oszczędnościom. Kartki, kolejki i wszechobecne niedobory stały się codziennością. Przydała się w tym czasie również moja rozpoznawalność. Pewna przyjazna ekspedientka z dużego sklepu spożywczego zostawiała dla mnie różne produkty pod ladą. Przychodziłam do niej tuż przed zamknięciem sklepu, ale nie mogłam kupić 15 czy 20 deko, tylko całą szynkę. Kupiliśmy więc zamrażarkę, żeby się z tym wszystkim pomieścić. Debiutancka płyta zespołu zatytułowana po prostu Bajm ukazała się w 1983 roku. Nie zawierała żadnego utworu z czasów akustycznych, a zespół zaprezentował się fanom już w swojej rockowej wersji. Miałam też wysoką barwę głosu, idealną do krainy łagodności. Nie podobała mi się. Wiedziałam, że muszę nad nią pracować. Chciałam śpiewać nisko, tak jak amerykańskie wokalistki, ale nie miałam żadnych nauczycieli. Sama pracowałam nad głosem i nad tekstami.
Zespół Bajm wszedł w nową erę. Powstały teledyski do takich przebojów jak Józek nie daruje ci tej nocy i Nie ma wody na pustyni. Na ekranie nie było już skromnej dziewczyny z Opola ubranej w biel. Zamiast niej pojawiła się kobieta pełna charyzmy, z burzą kręconych włosów, wyrazistym makijażem i spojrzeniem, które trudno było zignorować. Tak narodził się wizerunek Beaty Kozidrak jako drapieżnej wokalistki o potężnym głosie i właśnie ten obraz na zawsze zapisał się w świadomości fanów. Z Bajmem nagrała aż 10 albumów studyjnych, które rozeszły się w ponad 2,5 milionach egzemplarzy. Polska znała na pamięć ich największe hity: Co mi panie dasz, Biała Armia, Ta sama chwila, Szklanka wody czy Myśli i słowa. Ale Beata czuła, że to dla niej wciąż za mało. Marzyła o czymś więcej, o solowej drodze. Pierwszy krok w tym kierunku zrobiła już w 1989 roku, nagrywając utwór Hurry My Love, z którym wystąpiła na festiwalu Midnight Sun w fińskim Lahti. Występ zakończył się wielkim sukcesem. Zdobyła Grand Prix, a piosenka zdobyła popularność, choć w Polsce nie przebiła się do szerszej publiczności. Przełom przyszedł w 1996 roku, gdy Kozidrak podpisała kontrakt z wytwórnią EMI. 2 lata później ukazał się jej pierwszy solowy album Beata. Wraz z Pawłem Sotem i Adamem Abramkiem stworzyła zupełnie nowy muzyczny świat. Cieplejszy, bardziej subtelny, a przy tym świeży i nowoczesny. Płyta w całości została nagrana w renomowanym duńskim studiu, w którym wcześniej pracowali m.in. Tina Turner, George Michael czy Elton John. Krążek osiągnął status podwójnej platyny, a Kozidrak otrzymała za niego 2 Fryderyki. Z tego albumu pochodzą takie przeboje jak Siedzę i myślę, Taka Warszawa oraz Wieczna zima. Drugi solowy album, Teraz płynę, ukazał się w 2005 roku i powtórzył sukces debiutu, również osiągając podwójną platynę. Usłyszeliśmy wtedy kolejne hity Teraz płynę i Złota Brama. W 2009 roku Beata stworzyła motyw przewodni do serialu M jak miłość. Piosenka Nie pytaj o miłość była ostatnią wspólną produkcją tria Beata, Adamek i Sot. 2 lata później zaangażowała się w projekt na rzecz UNICEF i Polskiej Akcji Humanitarnej wspierający Somalię. W utworze Mama Afryka wystąpiła u boku takich artystów jak Anna Maria Jopek czy Stanisław Sojka, a całość powstała pod kierownictwem Krzesimira Dębskiego. Równolegle Beata wciąż aktywnie działała z Bajmem. Nagrywała, koncertowała, ale nie tylko. Gościła w utworach innych artystów, śpiewała w projektach charytatywnych, nagrywała piosenki do filmów, w tym do Starej Baśni. Dodatkowo mogliśmy ją zobaczyć w roli trenera w programie Talent Show Bitwa na Głosy emitowanym w TVP2. Jak sama wielokrotnie powtarzała, Scena to jej żywioł, a możliwości porwania tysięcy ludzi na koncercie traktuje jak największe wyzwanie i największą radość. Rodzina i związki. Pierwszą miłością Beaty był Zbyszek. Poznali się jeszcze w liceum podczas wspólnego muzykowania w zespole. To właśnie to młodzieńcze uczucie stało się dla niej impulsem do pisania pierwszych wierszy i odkrywania siły własnego głosu. Choć relacja była intensywna, nie trwała długo. Ich drogi się rozeszły, zwłaszcza że niedługo później na horyzoncie pojawił się ktoś inny, Andrzej Pietras, kolega jej brata. Dokładnie rok po debiucie na opolskiej scenie Beata stanęła na ślubnym kobiercu. Miała wówczas 19 lat, a Andrzej był od niej starszy o 6. Przez długie lata tworzyli zgrany duet, zarówno prywatnie, jak i zawodowo. Z tego związku przyszły na świat dwie córki. Starsza Katarzyna, urodzona w 1981 roku, poszła w ślady matki i wybrała karierę muzyczną. Młodsza o 12 lat Agata związała się z branżą modową, realizując swoją pasję w zupełnie innym świecie. Zostałam wcześniej mamą, potem minęło 12 lat i znowu urodziła się moja córka, więc czułam, że spełniam się nie tylko zawodowo, ale także jako mama doświadczyłam macierzyństwa. Teraz mogę powiedzieć, że moje córki są moimi przyjaciółkami i to jest coś pięknego. Są szczęśliwe. Wiele mi mówią, jeśli coś źle zrobiłam, podpowiadają. Są przyjaciółkami i to jest piękne. A z drugiej strony nigdy nie powiedziały mi, abym z nimi została, bo mają dość Beaty artystki, która ciągle wyjeżdża. One wiedzą, że jestem przeszczęśliwa. Rozwód Beaty Kozidrak i Andrzeja Pietrasa w 2016 roku zaskoczył wielu fanów. Uchodzili przecież za parę niemal nierozłączną, zarówno na scenie, jak i w życiu. Przez długi czas artystka milczała na temat przyczyn rozstania. Dopiero w 2021 roku w swojej autobiografii Beata Gorąca Krew po raz pierwszy uchyliła rąbka tajemnicy, dzieląc się z czytelnikami bardziej osobistym spojrzeniem na tę decyzję. Kiedy w nasze szalone, ale długo szczęśliwe życie wdarł się nałóg, robiłam wszystko, aby pomóc Andrzejowi. To były dramatyczne chwile. Trudno do nich wracać, lecz jedno na pewno chcę zapamiętać. Pełnoletnia córka stała się w tym czasie moją przyjaciółką i wielkim wsparciem. Rozprawa rozwodowa trwała zaledwie 10 minut, ale dla Beaty Kozidrak był to niezwykle trudny moment. Najbardziej bolało ją to, że cała Polska śledziła jej prywatne rozstanie z taką intensywnością, jakby to był spektakl. Mimo burzy medialnej rozstanie nie zachwiało ich zawodową współpracą. Beata i Andrzej Pietras nadal wspólnie działają w zespole Bajm. Kilka lat później opinia publiczna znów żywo zainteresowała się życiem uczuciowym artystki. Okazało się, że Beata związała się z młodszym o 17 lat Jakubem Łuczakiem, technikiem elektroradiologii, który po godzinach występuje epizodycznie w serialach takich jak Barwy Szczęścia czy Gliniarze. W kwietniu 2023 roku piosenkarka zdradziła, że przyjęła jego oświadczyny.
Kontrowersje. Choć Beata Kozidrak od dekad cieszy się statusem jednej z największych gwiazd polskiej sceny muzycznej, jej życie prywatne i zawodowe nie zawsze przebiegało bez cienia skandalu. Ikona estrady znana z mocnego głosu i scenicznej charyzmy niejednokrotnie trafiała na czołówki mediów z powodów innych niż sukcesy artystyczne. Zacznijmy od najgłośniejszego z nich. 1 września 2021 roku około 19:40 Kozidrak została zatrzymana za kierownicą BMW. Badanie wykazało 2 promile alkoholu w wydychanym powietrzu. Incydent ten szybko okrzyknięto jednym z największych kryzysów wizerunkowych w polskich mediach tamtego roku. Warto przypomnieć, że wokalistka na miejscu zdarzenia oświadczyła policjantom, że dzień wcześniej była na spotkaniu, podczas którego wypiła litr alkoholu i miało zakończyć się ono około 2 nad ranem. Wyrok w tej sprawie zapadł 4 maja 2022 roku, dokładnie w dniu 62. urodzin artystki. Sąd Rejonowy Warszawa-Mokotów uznał Kozidrak za winną i wymierzył jej grzywnę w wysokości 50 tysięcy złotych. Dokładnie było to 200 stawek dziennych po 250 złotych, a także zobowiązał ją do uiszczenia świadczenia pieniężnego w wysokości 20 tysięcy złotych na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym oraz pomocy postpenitencjarnej. Dodatkowo piosenkarka otrzymała 5-letni zakaz prowadzenia pojazdów z uwzględnieniem wcześniejszego okresu zatrzymania prawa jazdy. Została również obciążona kosztami postępowania. W uzasadnieniu wyroku sąd jako okoliczność łagodzącą wskazał niekwestionowany dorobek artystyczny Beaty Kozidrak oraz jej zasługi dla polskiej kultury i muzyki. To był 1 września, rocznica śmierci mojej mamy. Dopiero po jakimś czasie zdałam sobie z tego sprawę. Na szczęście nikomu nic się nie stało, a jedną osobę uratowałam. Siebie. Prowadziłam wtedy bardzo intensywne życie artystyczne. Wpadłam w jeden wielki kołowrót, byłam w matni. Po tym wszystkim zrobiłam sobie rachunek sumienia, uspokoiłam swoje życie. Dodatkowo, podczas jednego z koncertów Beaty Kozidrak publiczność skandowała wulgarne hasła polityczne. Wszyscy wiemy, o jakie hasła chodziło. Artystka zamiast je uciszyć lub potępić, wyraziła aprobatę, co spotkało się z krytyką ze strony Telewizji Polskiej. TVP Info zarzuciło jej zagrzewanie do hejtu i wulgaryzmu.
Ach, się cholera, no nawet nie przewidywałam, że teraz znowu jest tekst aktualny. Ściany mają uszy. Ale was rozbawiłam, że ściany mają uszy. No mają, no mają, znowu jakaś afera jest, ktoś kogoś podsłuchuje.
We wrześniu 2024 roku Beata Kozidrak podczas koncertu w Szczecinie zaprezentowała mocno sensualny taniec, który wywołał burzę w mediach społecznościowych. Część internautów uznała jej zachowanie za niestosowne, zwłaszcza biorąc pod uwagę jej wiek. Artystka odpowiedziała z dystansem, zapowiadając, że specjalna choreografia pojawi się również na kolejnych koncertach. Mimo licznych kontrowersji, Beata Kozidrak pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych postaci polskiej muzyki. Jej kariera, choć nie pozbawiona trudnych momentów, nadal budzi zainteresowanie i emocje wśród fanów.
Problemy zdrowotne. W ubiegłym roku Beata Kozidrak zaczęła odwoływać koncerty i poinformowała o chorobie.
Kochani moi, jestem w trakcie leczenia. Choroba zaskoczyła mnie tak nagle. Mnie, jak i was oczywiście. Wszyscy byliśmy chyba na to nieprzygotowani.
Choć nie ujawniła, z czym dokładnie się zmaga, media donosiły, że sprawa jest poważna. Gwiazda zespołu Bajm właściwie całkowicie wycofała się z życia publicznego. W miniony weekend w Sopocie odbył się Polsat Hit Festival. Podczas wydarzenia artyści oddali wyjątkowy hołd Beacie Kozidrak. Licznie zgromadzeni na scenie wspólnie wykonali utwór Biała Armia jako wyraz wsparcia dla piosenkarki. Beata dziś nie mogła być z nami, ale jej przebojów nie mogło zabraknąć. Tą piosenką wysyłamy Ci dużo pozytywnej energii. Jesteśmy z Tobą. Artystka po długiej przerwie zabrała głos w szczególnym, nie tylko dla niej, Dniu Matki, publikując wpis na Instagramie. Bycie mamą jest jak obraz, na którym codziennie malujemy barwami miłości do swoich dzieci. Warto przypomnieć, że według najnowszych informacji Beata Kozidrak planuje wrócić na scenę jeszcze przed końcem lata. 24 sierpnia ma wystąpić wraz z zespołem Bajm na festiwalu Śląskie Miraże Art Fest w ramach Dni Pszczyny. Z kolei 29 listopada odbędzie się przełożony z marca koncert House of Beata, który promuje w swoich social mediach. No i tym sposobem dotarliśmy do końca materiału. Beata Kozidrak to bez wątpienia jedna z ikon polskiej sceny muzycznej. To dzięki niej mamy wiele niezapomnianych przebojów, które do dziś nucą kolejne pokolenia. Choć w jej życiu nie brakowało trudnych momentów, a głośny skandal odbił się echem w mediach, nie straciła wszystkich fanów. Wręcz przeciwnie, wciąż może liczyć na wsparcie wielu osób, zwłaszcza teraz, gdy zmaga się z chorobą. A wy? Która piosenka Beaty Kozidrak jest waszą ulubioną i co myślicie o samej artystce? Dajcie znać w komentarzach i do następnego!